Siema, z tej strony ja, sebAplpro, a w dzisiejszym odcinku robimy 1v1 z widzem, przywitaj się.
Siemanko!
Nigdy nie byłeś ze mną na odcinku, nie? Chciałbyś być kiedyś na odcinku u mnie, więc jesteś.
No. Dobra. Przez chwilę nie będę gadał, okej?
Dobra. Dobra. No, musisz się skupić. Oksy. Koks. Dawaj Rutrika. Ej, a to, ej, to opłaca się tobie kupywać karnet z ten?
No.
Z tym. Ej, patrz, ej, zaraz patrz, patrz na mnie, patrz na mnie. Ej, minie to patrz na mnie. Ej, patrz na mnie, teraz, teraz patrz. El Primo!
<laughs> Ej, bo uważaj.
A!
<laughs>
A masz emotki?
No, mam tylko normalne, bo ja nie mam.
A, szkoda. Jakbym ci mógł to dać... Ej, jak będę miał dużo pieniędzy na karnet, to ci mogę nawet to dać kod.
Okej.
Czekaj. O nie!
No na spokojnie,
W dupę! Mój dawal jest taki gruby, że nawet się nie da wytrzymać. Widzimy się w następnej rundzie. Zaczynamy kolejną rundę z widzem. 1v1. Na razie widz wygrywa.
Ja chcę ci pokazać ten trik, tylko się wstydzę, że mi nie... Tylko że ten... Tylko wstydzę się, że mi nie wyjdzie.
A ja się wstydzę, że nie pokażę El Primo na odcinku.
Bo ten...
<laughs>
Ja bym ci pomógł.
A ty oglądałeś odcinek z otwierania nowych słuchawek?
No.
Bo są nowe i właśnie ich używam.
Ja w ogóle cię przez chwilę nie oglądałem. Jakieś 2 tygodnie temu i zauważyłem na twoim kanale, że odchodzisz z YouTube.
No właśnie wiemy, bo miałem wrócić na 150 subów i prawie wróciłem. <laughs> Ej, daj mi sam użyć emotki.
Dobra.
Tylko czekaj, bo ja muszę ją dopiero puścić.
<laughs>
<laughs> O nie, gówno puściłem. Jeszcze raz. Czekaj, ja teraz robię. O.
Dobra. No spokojnie.
No nie udało mi się, ale za to uratowałem się.
Ja się zagapiłem, ja już bym spadł. Dobra, jak będę w jakiejś sytuacji,
Jeszcze raz ja. No, dlaczego to mnie na boku bije?
może jak będę w jakiejś sytuacji wtedy, kiedy będę musiał użyć tego trika.
<gasps> Przez bloki! Oczywiście, że przez bloki, no co? A wiesz co dostaniesz tą choinkę? Patrz na mnie. Dostaniesz gówno tą choinkę.
<laughs> O nie.
Ała, w dupę.
<laughs> Chciałem zrobić tego trika.
Ale się ja też chciałem zrobić trika jakiegoś.
<laughs>
Widzimy się w następnej rundzie. Zaczynamy rundę. 2-0, 2-0.
2-0.
A byłem do 5.
I co to jest do zdobycia?
Widzowie. Widzowie, teraz będę się toczył, będę się toczył.
<laughs> Do zdobycia będzie u mnie 500 obserwacji, żeby mógł pokazać.
Wow!
Robi.
A to ty mnie zatromujesz?
Mogę.
Dokładnie. Wow, tu...
Let's know. Let's know.
<laughs> Ej, patrz na mnie, patrz na mnie.
Widziałeś to jak...
Patrz jakiego save'a robię, save'a robię.
No ja też tak robiłem. Ja też. Żeby się nauczyć i się nawet dobrze nauczyć.
Tego save'a akurat trzeba się i tak uczyć, bo niektórzy mogą się tak mylić trochę.
Chuj, sobota, sobota, szczęście.
No ja tak często robię.
Mam depresję, a może to jeden gaz?
O nie!
Mam depresję, chuj, sobota, sobota, szczęście.
<laughs> Przy bananie.
Mam depresję.
O nie, laser się nie pali?
To jest logika Stumble Guys.
Że ty się palisz, a ja nie?
SDDDD.
<laughs>
Ja rano, bo poznałem tę piarę, a teraz jesteśmy sobie tu razem, żeby tu
Uj, co ja zrobiłem? Co jest? Banan przez bloki trenika.
Randomowo, że poznałem tę piarę, a potem teraz
No nie teraz. Teraz to już nie.
Co jest?
Dobra, ja się oszczędzę.
No ja przestanie to poleciało.
Udało się prawie. Udał się prawie ten trik.
Co jest grane?
Że
2, 2, 2, 3 miliony, 4.
Gramy kolejny raz, a teraz z cheaterem.
ja jestem cheaterem.
Ten cheater nazywa się Szeryf ogólnie. Ten Scammer.
Ja też jestem cheaterem. Ja też jestem cheaterem, bo umiem przenikać przez ściany.
Uj!
Robi wrażenie.
Ja też jestem cheaterem, bo też umiem.
Tylko że tutaj
Widzowie, nie wiedzieliście, że moja praca to jest cheaterstwo. Serio. <laughs> O, robię save'a.
<laughs> prawie spadłem sam siebie.
Co jest?
Najbardziej jak ja się skupię na grze, zamiast gadaniu.
To w dupę się bijesz.
<laughs>
<laughs>
Wiesz co ja dostałem pod choinkę?
Co?
Nowego laptopa.
O kurde.
<laughs>
No i no 4-0, widzowie, co jest? Moje IQ to jest jakieś 0. No kurde.
Ła.
2, 4, 2.
Reklama. Reklama.
Kurde.
Mam reklamę.
Widzowie, teraz przegrałem. 9, 8, 3.
Jaki czas?
9, 8, 3,
5, 8, 5.
8, 5.
Ja
8, 5, 8, 5, 8, 5, 5, 5, 5, 5. Ja nie byłem raz na jakimś tam.
Life skill SNT.
Ja kiedyś byłem na jakimś innym youtuberze, który ma ponad milion subów.
Mogę dołączyć ja chcę.
Jeszcze nagrał odcinek.
Ja się change for the Kardian.
Nagrał odcinek, gdzie to kto szybszy, ten lepszy. No i ja dołączyłem tak szybko.
Aha.
Bo to było tak, premiera to była wtedy. Ale już usunął.
Do Minecraft.
Na Minecrafcie. Tylko że już usunął, bo już mu się znudziło takie coś robić.
Ale tam druga jest najlepszy, nie? <laughs> Co ja zrobiłem?
Nie jest topką pierwszą w grach na Google, na Play.
Widzowie, jak chcecie więcej odcinków z cheaterem szeryfem, to zostawcie lajka i suba. To może nagramy odcinek z nim 1v1.
Ja i Kerfuś, ja i Kerfuś versus widzowie.
Ja, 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 ja.
Jak chcecie, żeby był taki odcinek, to zostawcie lajka i suba, zasubskrybujcie kanał Kerfuś, bo to jest bardzo ważne.
Musimy dojść 10 subów.
I obserwujcie mój TikTok, tak jak TikTok Kudix8282. Ja dalej tworzę na innym koncie serwer Discord. Będzie serwer Discord normalnie taki dobry.
Domino, czyli nazwa klanu, dzięki któremu dziś postanowiłem pokonywać graczy na serwerze Lifestyle SMP.
Udało ci się, brawo, twój pierwszy trik.
A Domino dlatego, polega na zrzuceniu graczy z dużej
Haha.
Chyba.
wysokości przy użyciu rusztowań, które po
No
Ja
zniszczeniu zawalają
pierwszy.
pierwszy, bo ja się...
się wszystkie.
Pierwszy z emotkami.
Dokładnie tak, Domino. Poza tym przed filmem wyznaczyłem sobie parę celów do wykonania.
Oczywiście.
Opa!
Pierwszym z nich było zdobycie dziś przynajmniej 15 serc. Do tego chciałem zdobyć z jakiegoś gracza całą zbroję. I oczywiście ostatni cel to użycie bloku domino.
Ej, a umiesz tworzyć serwer Minecraft?
W tym filmie wykorzystałem jeszcze mój plan B, ale żeby dowiedzieć się, co to było, musicie oglądać do końca.
Nie, bo ja gram na Crafting and Building, to ja nie umiem.
Dobra, tepnijmy się do kogoś na dobry początek. O, tepnął mnie, dobra.
Co jest? Ale wyskoczyłem pierwszy skam.
No skam, bo bloki szybko się poruszają i cię to szybko popchnęło.
Dobra. Zrobiłem łączenie.
Dobra, kod 544
Tego nie przemyślałem.
5, 4, 4,
To wygląda jak dobra rzecz, żeby zacząć.
866.
8, 6, 6.
Ej,
Bardzo soft.
Dobra, jest.
bardzo sas kod.
Tutaj skapuję i oni spadają
Ja dostałem taki rzadki
tam na dół. I w sumie to
Ja jestem na serwerze i ja na tym ja jestem na serwerze
kod. Nie, bo widziałem.
jak się robi, to inaczej.
Minecraft i tam mam bana jakimś cudem, bo mnie od razu wszyscy zerowali, nie?
Voting.
Wszyscy mnie od razu zerowali.
Dobra. To tak działa. Po zniszczeniu tego niszczy się wszystko.
I mnie to wszystko wkurzało, jak mnie wszyscy zerowali cały czas.
Teraz trzeba wymyślić tylko jakąś ciekawą wiadomość, po której na pewno się do mnie ktoś tepnie.
Aha.
A jak będę miał jakieś pieniądze, to stworzę sobie serwer Minecraft, nie? I będzie to jest serwer na anarchii jakby. Że będzie tam księga odrodzenia, jak będę adminem.
Lecimy tu.
Tobie dam admina...
Jak boty grają?
Zobacz.
Tobie dam mini youtubera
Dobra, on mnie nie widzi.
na moim serwerze Discord, jak będę miał.
Proszę, żeby się nie wylogował.
Może mini tiktokera, bo masz 100 obserwacji.
O, dobra. El Primo!
Myślę, że cię ten wepchnę w blok. Ja tak miałem jeden raz i ktoś mnie tak, że i lecę już poza mapę. To już było u mnie najgorsze jeszcze. To Infinity Block Dash.
Odrobiliśmy serce.
Ja mogę ci wysłać screena, tylko że to było z innego ten. Tego najgorszego kodu.
Dobra, tam jest.
Mogę ci wysłać screena.
Tam był gość.
Z poprzedniego update'u w ogóle trafiłem go.
Walczyć. Wyszedł z gry.
I na pewno cię uśmieszy.
O, chce się do mnie tepać. Dobra.
Banan! Ej, ja widziałem Tojtka, Tojtka.
O,
Taki miał nick ktoś. Tojtek, Tojtek.
Tojtek, Tojtek, ale w dupie Rojtek.
Musiałem używać scaffoldingu. Po prostu go zabiłem. Dobra.
Dobra, ja zakładam innego skina, bo dla mnie to nawet nie jest szczęśliwe to gówno.
O kurde, tam jest dwóch gości. Oni mnie widzą, więc puszczam
Ja sobie nie zakładał skinów innych, tylko w szeryfa, o jacie.
Będę szeryfem razy 1000. Dobra. Będę miał skin szeryfa, który kupił karnet. 4, 2, 1.
4, 2, 1,
5, 60.
Nie wierzę w to.
5, 6, 10.
Seba Elozita! Seba Elozita. W dupie się to lita, ale w dupie tata, jaki to le dada.
Ej, nadal masz znajomych Azorka?
Serca.
Co? Azorka?
No.
Azor, tego Azorek? Tego youtubera Azora?
No.
Nie, nie mam.
O.
A co?
Gość, który sam sobie znalazł.
No, bo chciałem sobie zobaczyć.
Znaczy, no znam Azora, ale on już tak dawno live'ów nie nagrywał ze Stumble Guysa. Jestem reniferem! O, patrz na mnie. I chodź!
Co tu się stało?
Nie.
Gość tu znalazł i dlaczego ma z niego dwa serca?
Kurde.
Pow, Seba, pow, Seba boi się. Ej, patrz, pow, ej, patrz, ej, patrz. Pow, Seba boi się oglądać filmu.
No boję się, wiem.
Ale nie zginął. Nie wiem, czy zrobi tu home, ale
Jesteś płaski.
Nie! <laughs> Dołączaj, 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 no nie.
13 serc.
Aleluja, aleluja.
Oj.
Wystarczy.
To
W ogóle to nie masz przypadkiem ten skipowanego? Czy cięcie? Ciągle?
Nie, nie.
Możemy się wszystkim.
Dobra.
Ale w taki oto sposób.
Widzowie, jak chcecie, żeby stworzył serwer Minecraft tylko dla youtuberów, to musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo inaczej się bo inaczej Mikołaj wam da rózgę.
Tak jest.
Bo kupę. Albo i...
Albo taką kupę, taką kupę.
<laughs>
O nie, szeryf bije się.
Nie. <laughs> Nie.
Szeryf dostał dudsko chyba. O, nie! Wcale Renifer nie pokazuje dupy. Wcale. No teraz Renifer nie dodaje kodu.
15.
A widzowie, ale jego AK to jest Kerfuś.
A fajnie jakby było.
Kerfuś.
Moje triki to są jadę 8 na i pół. To kupi.
A mojego starego 10 na 10.
Mój movement to jest 10 na 10, było tak dobrze.
A mojego starego to jest 6, 9 na 10.
6, 9, 420 milionów nieskończoności.
A moje triki to są do dupy. Dobra, teraz...
Fajnie jakby
Ej, stój tu! Ej, stój tu.
Nie.
Chcę sprawdzić, czy ja bananem cię mogę uderzyć. A nie, jednak nie tu. Czekaj. Stój koło mnie, jak miniemy to odbiję. Akurat to odbiję. Nie wiem.
Nie.
Nie wiem, bo ja uderzyłem swojego kolegę.
Pamiętasz, jak nagrywałeś live'a ze Stumble Guys i oceniałeś skiny?
No.
To ja czekałem na twój live ciągle. Czekałem ponad jeden tydzień na live.
Miecz.
I widziałem ten...
Sam. Nie wiem, co tu się dzieje.
Widziałem film.
Robiłem kiedyś live'a, ale teraz się nie da coś.
Mamy serce.
Mam problem.
Bo jest zglitchowany YouTube. Problemy z YouTube. Jak Karolek miał.
O nie.
Nie.
O, druga wygrana z rzędu.
Nie, bo jakiś glitch mnie napadł. <laughs>
Czekaj, druga wygrana z rzędu, a tu miałeś 5. Doganiam cię.
Ja nie. Jak mieć 8, 21.
Dam Samuel.
Ua.
21. Poliłem?
Nie, wytoiłeś. Będzie nowa piosenka kiedyś. Seba 100 subów będzie.
Chyba twoja stara stosuje. Twój stary stosuje.
Ja też szykuję sobie piosenkę na 500 subów. A czy obserwacji. Znaczy się.
To, a ty obejrzysz piosenkę Seba 100 subów?
Skakuję tutaj.
Jak wbiją ponad ten, u mnie 200 obserwacji w jeden dzień, to dam im też obserwację.
No ja widzę narratora.
Daję obserwację za obserwację.
Nie, obserwacja na konto.
Jak dobiję jeszcze 200, to też ujawnię obserwację.
O nie, Mikołaj, Santa Claus.
Który seta w ogóle na spawn.
Mówię tego trika, easy. Masz wypchnięty jesteś. Taki
Jestem Elozita.
Elo, Seba Sita, Seba Elo Sita.
Elozita. Seba to. Seba to. Seba to daje się położyć na łbie.
Jakby coś, jak się położysz przy jakimś niezniszczalnym, jakimś zniszczalnym bloku, to ci pomogę. <laughs> Albo ci popchnę.
Czekaj.
Let's no!
Let's no. O, jestem cheaterem, widzowie. Stałem się cheaterem za jednym klikiem.
O nie, ale jest cheaterem! On zaraz skakuje z...
Muszę cię pokonać, muszę cię pokonać.
Mnie nie pokonasz bez pro.
Ej, ej, jak będzie przeszkoda z kolcami, to weź stój, weź stój. Zaraz.
Nie mogę.
Teraz. A mogłeś teraz stać. Dobra.
Mamy cały żelazny set.
No i 6 wygranych.
Wow! Co to było?
6 na 2. No ja w bok poleciałem zamiast do przodu.
<laughs>
No ten 15-2 wtedy, tak?
Ciekawe, czy widzowie widzieli, co ja zrobiłem. Jakiego glitcha.
No. Pierdnąłeś.
Może widzieli.
Nie, pierdnąłeś, no.
Już tak do góry, do dołu.
4, 2, 6, 4, 2, 8,
4, 4, 2, 8,
6, 6, 8, 6.
A, tylko.
6, 8, 6. Bardzo sas number. Robi wrażenie.
No, ty też nie robisz wrażenia.
<laughs> Robi wrażenie.
Wcale, że nie.
Ty nie robisz wrażenia.
Ten wielki kebab robi wrażenie.
Jakby co? Jak spotkamy hejtera na jakimś moim live'ie, to i będzie się moda, to weź go zmutuj na 2 godziny.
Ctrl V.
Dobra. Albo jakiegoś spamera.
Ctrl C, albo Ctrl V.
Dobra, ale stamera...
Idę jakiegoś premiera. Albo spamera jakiegoś.
Ale stamera lub skamera.
Albo jak na Minecrafcie wtedy, jak ktoś będzie spamił swoje IP na serwerze, albo skamował, to już wtedy daję mu bana.
Kopiuj. O kurwa.
<laughs> Jak ja to leciałem!
To jest nielegalne, nie wolno tak.
Ej, widziałeś to?
Ja ten tryb wyłączyłem.
No.
Jak ja poleciałem na 2 metry Stumble Guysowe?
Nie obchodzi mnie to.
Jak cheatuję Stumble Guys, to ja mogę tak zrobić.
Ja też tak mogę zrobić.
Się możesz zesrać.
A wiesz dlaczego?
Czy możesz?
Bo jestem cheaterem.
Ja mogę tak.
Nie, bo jesteś nikim.
A ja jestem bardziej cheaterem, bo cię zhakowałem i spadłeś.
No ty hakerze.
Miałem, żeby ci dawać w takiej grze strzały.
A wiesz, że ten